Seans filmowy w Twoim salonie? Przygotuj się na niesamowite emocje z bestsellerami od TCL. Wysokiej jakości obraz? Postaw na model C809 z HDR-em, Dolby Vision oraz autorską technologią podświetlania Mini LED. Funkcje dla graczy? Nagradzany model 55 MQLED 85 ma VRR, ALLM i obsługuje HDMI 2.1. A może sport? Matryca o odświeżaniu 144 Hz z modelu C75B sprawdzi się idealnie. Zawody oraz mecze będą wyglądać prawie tak dobrze jak na boisku. Natomiast modele serii C69B są wyposażone w ekran QLED, który doskonale odwzorowuje kolory. Są one żywe i pełne kontrastu. Poczuj się, jakbyś miał bohaterów i miejsca z ulubionych filmów i seriali na wyciągnięcie ręki. Google TV z dostępem do tysięcy aplikacji w niskiej cenie, a do tego 4K? Postaw na serię P755. Kup swój wymarzony model TCL na mediaexpert.pl, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.